Kinga Maszuta, witam serdecznie. Moimi i Państwa gośćmi są dzisiaj Mateusz Wydmuch i Michał Machura, którzy swoją miłością do muzyki, pasją i energią zarażają całą publikę. Każdy artysta posiada własną historię. Jak zaczęła się Wasza historia?
Moja historia zaczęła się w dwa tysiące siódmym roku. Wtedy zacząłem pisać pierwsze teksty, tak dla zajawki. W dwa tysiące ósmym roku zacząłem nagrywać pierwsze kawałki, w sumie to były dwa. No, później dałem sobie rok pauzy. W dwa tysiące dziewiątym zacząłem, zacząłem od nowa nagrywać. No i tak do teraz się kręci. W dwa tysiące jedenastym roku poznałem się z Mateuszem i zrobiliśmy teraz album Machur W D M, Plantacja Życiorysów. No i ode mnie to wszystko.
Moja historia zaczęła się w dwa tysiące ósmym roku dokładnie. Zaczęła się od spontanów w składzie, jak najbardziej. Pierwsze teksty pisaliśmy tak, można powiedzieć, na kolanie. No i cóż, dwa lata około zajęło nam właśnie nagrywanie w tym składzie, po czym zacząłem nagrywać solowe kawałki i właśnie w dwa tysiące jedenastym roku zacząłem współpracę z Machurem, no, który właśnie, no i dzięki któremu wyszedł właśnie album Plantacja Życiorysów.
A co takiego wyjątkowego jest w muzyce hip-hopu?
No przede wszystkim prawda i przekaz, nie?
Energia i styl również jest bardzo ważny, pewność siebie i chill out przede wszystkim.
A rapujecie o czymś ważnym dla Was, czy dla całego społeczeństwa?
No i o czymś ważnym dla nas i dla całego społeczeństwa, bo prawda jest przede wszystkim ważna dla wszystkich, nie?
Dokładnie właśnie tak.
Niedawno odbyła się premiera waszego nowego krążka, Plantacja Życiorysów. Stresujecie się przed wejściem na scenę?
No na pierwszych koncertach na pewno był stres. <laughs> No a teraz już raczej nie, nie ma już stresu raczej. No, sam powiedz.
No. Nie, według mnie nie ma stresu, bo już trochę koncertów zagraliśmy. Wiad- ludzie się bawią, no o to chodzi.
Ludzie się bawią.
Jak jest, jak jest pozytywna energia, to i my się nie stresujemy i jest wszystko w porządku.
Wielu artystów zaczyna właśnie w tak młodym wieku jak wy, a potem myśli o muzyce jako kategoriach zawodu. Jak jest z wami?
No na pewno byłoby fajnie zarabiać na tym, co kochamy robić. No póki co nie zarobiliśmy na tym jakoś milionów, ale zobaczymy, jak to będzie, nie?
No, rap to jest ciężki orzech do zgryzienia i myślę, że trzeba się dużo poświęcić przede wszystkim, żeby coś osiągnąć i żeby ogólnie zarabiać na tym. Myślę, że trochę wiary w siebie i byle do przodu.
Jakie są właśnie wasze marzenia? Co dalej chcecie robić?
No, co robić? Na pewno rapować, nie? Na pewno. Co by, jakby nie było, rapować, rapować, jeszcze raz rapować. Dla mnie to jest sens życia, no.
A chcecie dalej wydawać płyty razem, czyli W D M i Machur zawsze razem?
Póki co tak, jest taki plan, cały czas będziemy nagrywać razem. Co będzie dalej, się zobaczy.
No zaczynamy po prostu już pracę nad kolejnym albumem i myślę, że się przyjmie, będzie więcej tracków na pewno. No i się, się okaże, czy było to, było to dobre posunięcie po prostu.
A co radzicie młodym ludziom, którzy właśnie chcą tak jak wy zacząć śpiewać, zacząć rapować i zacząć nagrywać płytę?
Co radzimy? No, żeby o-, oczywiście wierzyli w siebie, żeby pisali teksty swoje przede wszystkim, żeby się nie podłamywali, jak na przykład jak coś nie wyjdzie i żeby ogólnie szli do przodu z fartem i jest okej, nie?
I jeszcze jedno, żeby teksty były szczere przede wszystkim, a nie o dupie Marynie.
Dziękuję za szczerą rozmowę. Dziękuję też Państwu za uwagę. Do widzenia.